Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się oprogramowaniu Homarr, czyli lekkiej, nowoczesnej aplikacji, która pozwala nam stworzyć własny dashboard startowy do wszystkich naszych serwisów i narzędzi w sieci. I co daje nam taki dashboard? W sumie to w jednym miejscu mamy szybki dostęp do paneli administracyjnych, serwerów multimedialnych, monitoringu. Możemy to spiąć m.in. z Dockerem, z Home Assistantem, z UniFi Controllerem. Nie musimy pamiętać adresów IP, portów, po prostu będziemy mieć wszystko w jednym miejscu. I gdzie może nam się to przydać? Na pewno w domowym labie, gdzie mamy Home Assistanta, Pi-hole, NASa, czy też UniFi Controller. Możemy sobie wszystko spiąć w jednym miejscu. Na pewno też w małej firmie, gdzie jako startowy panel dla IT sobie stworzymy takie dashboardy. I na rynku jest bardzo dużo takich projektów, na przykład Dashi. Tutaj możecie zobaczyć sobie demo, jak to wygląda. Mamy Homera, również bardzo przyjemnie wygląda, ale ja postanowiłem, że przetestujemy sobie tego Homarra i oczywiście postawimy to sobie na Dockerku. Dzięki temu będzie on mógł być z nim również zintegrowany i to wszystko sobie zrobimy właśnie w tym odcinku. Tak więc przejdźmy sobie do install, następnie przejdźmy do installation i ja wybieram Docker. To możemy sobie skopiować. Przechodzę sobie na moje Ubuntu, przejdźmy sobie do op i stwórzmy sobie tutaj nowy folder Homarr. Przejdźmy do niego, stwórzmy sobie plik docker compose YAML. Wrzućmy to i co my tu mamy? No ustawiamy sobie container name, dajemy sobie restart, no i podpinamy sobie zasoby i tutaj bardzo przydatne jest, żeby skonfigurować właśnie Docker sock. Dodatkowo podajemy sobie ścieżkę do appdata, więc ja to sobie trochę tutaj zmienię. To będzie w opt homarr i appdata. Ten folder za chwilę musimy sobie tworzyć i secure encryption key za chwilę sobie zmienimy. Tu możecie zmienić sobie port, na jakim chcecie mieć to wystawione. Ja póki co zostawię ten, jaki tutaj jest. To sobie usuńmy, zapiszmy, dajmy make dir appdata. Jeszcze musimy ten encryption key sobie wygenerować i tutaj mamy do tego komendę, więc wrzucamy i to kopiujemy po prostu. Damy jeszcze raz edycję Docker Compose'a i podmieniamy. Zapiszmy to sobie docker compose up -d. Teraz możemy przejść do naszej przeglądarki i wpisujemy sobie po prostu adres IP naszego hosta i port. I wybieramy pierwszą opcję, ustawiamy nasz username i password, więc ja sobie stworzę admin.
Wpisujemy sobie hasełko, create user. Ja tu sobie wszystko odznaczę i dajemy kontynuuj. Możemy tutaj zaprosić innych użytkowników oraz stworzyć swój pierwszy dashboard, tak więc zróbmy to. Dajmy new board, nazwijmy go sobie homelab. Zwiększmy sobie ilość kolumn tak do 12 i dajmy create. I zacznijmy sobie może od paska po lewej stronie, co my tu mamy. Gdy przejdziemy sobie do apps, możemy tutaj dodawać nasze aplikacje. Tak więc sprawdzę sobie na przykład, co mam hostowane na Raspberry Pi. I mam tutaj na przykład Nexterm. Jest to na porcie 80, tak więc dodajmy to sobie tutaj. Dajmy sobie Nexterm. Nawet znalazło od razu ikonkę pod to. Tak więc URL tylko wpisujemy i dajmy HTTP 192 168 1.2.2.5, to jest adres Raspberry Pi, port 80. Dajmy create i mamy taką właśnie apkę. I dzięki temu będziemy mogli się do niej łączyć, będziemy mogli sprawdzać jej status. To wszystko za chwilę Wam pokażę. Następnie przejdźmy sobie do Integration i mamy tutaj integrację, czyli możemy je sobie zintegrować z jakimiś serwisami. Mamy tu m.in. GitHuba, Docker Huba, a gdy przejdziemy do New Integrations, to zobaczcie, ile tutaj tego mamy. Mamy na przykład Proxmoxa, mamy Plexa, mamy Pi-hole z takich ciekawszych, mamy Home Assistanta, no i mamy unifi Controller, który sobie zintegrujemy pod koniec odcinka. Tak więc możemy przejść dalej, mamy Search Engines, możemy tutaj dodać Google'a, YouTube'a albo jakąś własną wyszukiwarkę, z której korzystacie. Następnie mamy Media i możemy tutaj wrzucić m.in. Nasze background, możemy podmieniać ikonki, więc to wszystko będzie lądować w tym miejscu. Następnie mamy users i możemy tutaj tworzyć grupy, zarządzać uprawnieniami, możemy tworzyć nowych użytkowników, czy też ich zapraszać. Następnie mamy tools i jest tutaj to, co mnie najbardziej chyba interesuje, mamy Docker. I zobaczcie, od razu nam wykryło wszystkie kontenery, jakie mamy na naszym hoście, więc mamy na przykład Docker Flask, czyli nasz projekt, który kiedyś robiliśmy, mamy Zabbixa, mamy Guacamole, więc to wszystko za chwilę sobie dodamy. Gdy sobie je zaznaczymy, możemy dodać do Homarra, kliknijmy to sobie, podmieńmy sobie tylko IPEC, tutaj również i dodajmy. Teraz gdy przejdziemy do apps, to dodały właśnie nam się tutaj te kontenery i możemy je edytować. To po prostu zmieńmy na Guacamole, save i tutaj zmieńmy sobie po prostu na Zabbix. I teraz jeśli chodzi o ikonkę, to to sobie usuńmy i wpiszmy właśnie Zabbix. I patrzcie, od razu nam znalazło ikonki, tak więc zaznaczamy, tutaj URL jest prawidłowy, save. Tylko jeszcze w Guacamole muszę sobie podmienić ten URL.
ponieważ tu musimy przejść z URL-u na guacamole, żeby nam się to włączyło. Dajmy save, więc już trzy apki tutaj mamy i następnie przejdźmy sobie do API, czyli mamy tu takiego typowego Swaggera, więc za pomocą API również możemy tutaj dosyć dużo rzeczy sobie zrobić i to póki co na tyle z takich ciekawszych opcji. Przejdźmy sobie do boards, przejdźmy do naszego utworzonego pierwszego dashboardu i musimy go sobie zacząć konfigurować. Tak więc na początku może trochę to powiększę. Na początku kliknijmy sobie to koło zębate, nazwijmy to Homelab, meta title również sobie takie ustawmy. Następnie zmieńmy sobie logo i możemy tutaj wgrać nasze logo. Tak więc ja ustawiam sobie na przykład taki domek, żeby wiedzieć, że to dotyczy naszego Home Laba i tutaj to samo. Save changes. Jak możecie zauważyć, u góry z lewej strony mamy naszą ikonkę i tak samo na pasku. Następnie przejdźmy do layout i możemy tutaj zwiększać, zmniejszać liczbę kolumn i to za chwilę zobaczycie, że warto sobie to jednak zwiększyć trochę. Następnie mamy background. Ja tutaj sobie również wgram takie sieciowe tło. Zapiszmy to sobie i tutaj możemy podmienić kolory na przykład tych przycisków, więc gdy sobie dam save, to jak widzicie, wskoczył nam niebieski kolor. Możemy tutaj również bawić się CSS-em, możemy wyłączyć sobie sprawdzanie dostępności jakichś naszych aplikacji, ale my to sobie zostawmy. Access Control, wybieramy tutaj po prostu, kto ma dostęp do naszego dashboardu. Danger Zone, tutaj sobie nic nie chcemy zmieniać, ale w razie co możemy sobie dać inną nazwę naszego boarda. Możemy również go zrobić jako publiczny, czy też usunąć nasz dashboard. Gdy już to mamy, kliknijmy sobie po prostu na nasz Homelab. Jak możecie zauważyć, tło jest teraz takie fajne, sieciowe, przypominające data center. I teraz musimy kliknąć sobie ołóweczek i za pomocą plusików możemy dodać sobie na przykład kategorię i dajmy na przykład monitoring. Dodajmy sobie również kolejną. Dodajmy sobie apps i teraz, gdy znowu damy sobie na plusik, możemy dać new item, dodajmy sobie apkę i gdy rozwiniemy na przykład monitoring, możemy tutaj wrzucić tą aplikację, żeby to po prostu było posegregowane, ale na początek usunę sobie te kategorie, żeby to na początek nie wprowadzało nam żadnego zamieszania. Przetestujmy sobie po prostu, jakie tutaj widgety możemy dodać. Tak więc na początku mamy apkę, dajemy edit item, wybieramy sobie apkę, więc dodajmy sobie to guacamole. Może kierować nas do nowego okna, gdy sobie klikniemy na tą ikonę. Możemy wyświetlać nazwę, description i mamy również czeki, czyli będzie nam pokazywać na przykład na zielono czy czerwono, czy ta aplikacja nadal jest dostępna. W Advanced Options możemy sobie podać tytuł, więc podajmy sobie I zobaczycie sobie za chwilę, gdzie to dokładnie będzie się wyświetlać. Możemy zmienić border, color. Póki co to zapiszmy, a gdy klikniemy sobie Create App on the Fly, to możemy po prostu stworzyć sobie nową apkę. My już mamy skonfigurowane te guacamole, więc po prostu sobie to zapiszmy, dajmy Try Again i zobaczcie, wyświetla nam się ikonka naszego guacamole i gdy na to klikniemy, ale muszę najpierw wyłączyć sobie ołówek, co powoduje zapisanie dashboardu. Gdy sobie to klikniemy, przechodzimy do tej aplikacji. Więc to tak naprawdę jest odnośnik do tego, plus mamy check. Więc jeśli na przykład teraz przejdę do opt guacamole i dam docker compose down, to powinno po chwili nam pokazać, że ta aplikacja jest już niedostępna. Ale póki co nie będziemy czekać, dodajmy sobie kolejne apki. Dodam dwie kolejne. Pierwsza to będzie Zabik i kolejna to będzie Nexter. Więc tak naprawdę mamy tutaj odnośniki do wszystkich naszych aplikacji. Gdy sobie klikamy, to po prostu przechodzimy kolejno do tych usług. Mamy tutaj czeki. Możecie zauważyć, że guacamole nam padło. Mogę już sobie w sumie włączyć. I tak jak przed chwilą ustawialiśmy sobie ten tytuł, to jest on tutaj właśnie wyświetlany. Więc przejdźmy sobie, co tu dalej możemy utworzyć. Dajmy sobie New Dynamic Section, Edit Item i dajmy sobie tutaj na przykład Apps. Teraz możemy to wszystko sobie tutaj wrzucić i mieć to w jednym folderku. Następnie sprawdźmy, co tu dalej możemy zrobić. Możemy dać bookmarks, dajmy Edit Item, również to nazwijmy apps. Wszystkie apki możemy tutaj bardzo szybko dodać. Możemy zmieniać ich kolejność. Dajmy Save Changes i mamy tutaj po prostu tak samo odnośniki do tego, ale w trochę zminimalizowanej formie. Plus nie mamy checków, czy dana aplikacja jest osiągalna. Przejdźmy sobie dalej. Mamy kalendarz. O tym raczej tutaj nie ma co mówić. Dajmy go sobie na dół. Następnie mamy Current Media Server Streams, czyli to odnosi się typowo do Plexa, którego nie mam, więc nie mam w sumie jak pokazać, co to wyświetla. Ale tutaj widać, że to jest dosyć mocna integracja, bo gdy sobie oglądałem inne filmiki, albo gdy na przykład patrzyłem sobie tutaj dokumentację, to ten Plex jest dosyć fajnie tutaj zintegrowany, więc możemy na przykład zobaczyć, kto coś ogląda. Mamy czas i datę, czyli też kolejny basicowy widget. Następnie mamy DNS Hole Controls, czyli kolejne integracje z naszym Pi-hole, ale kolejne, co mnie interesuje, to jest Docker Stats. Dodajmy to sobie. Jak możecie zauważyć, jest tu naprawdę dużo informacji o naszych kontenerkach. Mamy to, ile CPU zżerają, ile pamięci. Możemy je sobie restartować, dawać stop, więc dajmy na przykład na tym stop i zobaczmy, czy to się wykona. Kliknijmy sobie to guacamole I jak widać, nie działa, więc podnieśmy sobie go. Widzimy również, jaki jest status samej maszyny, więc dosyć fajny i rozbudowany widget pod nasz dashboard. Następnie mamy widget do torrentów. Z tego, co widziałem, to możemy tutaj zintegrować sobie BitTorrent, z tego co kojarzę, ale to sobie za chwilę zobaczymy, jak przejdziemy właśnie do integracji. Następnie mamy iframe, dodajmy to sobie i tak naprawdę jeśli mamy jakąś stronę, która to wspiera, to możemy podać jej URL i sobie ją wyświetlać. Tak więc może to być na przykład radio, OpenFM, czy też na przykład TradingView. Dodajmy sobie na przykład, jak wygląda kurs Bitcoina i możemy to sobie tutaj wyświetlać. Ja może usunę sobie kalendarz i datę i godzinę, żeby to nam tutaj nie psuło widoku i dodawajmy kolejne itemy. Możemy nawet sprawdzić status serwera Minecraft i tutaj mamy kolejne dwie opcje, które mnie interesują, czyli jest Network Controller Summary oraz Network Status. Dodajmy sobie, dodajmy jedno, drugie i gdy damy sobie Edit Item, to musimy tutaj podać integrację, więc za chwilę to sobie skonfigurujemy. Tylko dodam jeszcze jeden itemek, ponieważ tutaj możemy to skonfigurować tak naprawdę na trzy sposoby. Dodaję to sobie, klikam sobie ołówek, dzięki temu nasz dashboard się zapisze i przejdźmy znowu do Your Preferences, następnie Integrations. Tak więc stwórzmy sobie nową integrację, będzie to unifi Controller. Dajmy URL, dodajmy sobie użytkownika, dajmy Create App i wrzućmy ten sam URL. Jeśli chodzi o tego użytkownika, to dodałem go sobie po prostu przed chwilą i dałem mu rolę View Only. Jest to na unifi Controllerze, który robiłem w ostatnim odcinku na Raspberry Pi. Tak więc możecie sobie sprawdzić, jeśli macie taką potrzebę. Gdy już mamy wpisane te dane, dajmy Test Connection and Create. Możliwe, że Wam wyskoczy problem z certyfikatem. Jeśli to akceptujecie, to dajecie Trust Certificate, Confirm i następnie Test Connection and Create. Dodała nam się nowa integracja, tak więc możemy przejść do board, otworzyć nasz dashboard. Na początek dodam sobie nowy item, czyli nasz app, konkretny unifi Controller. Dajmy Save Changes. Powiększmy to sobie, wrzućmy do folderku i teraz będziemy mogli sobie również tutaj przejść dosyć szybko. A jeśli chodzi o te trzy widgety, po prostu musimy tutaj sobie wybrać unifi Controller, Save Changes i tutaj podobnie. Tutaj wybierzmy tylko Wired, Save Changes. No i mamy trochę informacji z naszego unifi Controllera. Między innymi WAN jest odłączony, Wi-Fi działa, VPN-ów żadnych nie mam. Na Wi-Fi jeden użytkownik jest podłączony, a typowo po Ethernecie mam trzech userów. Więc tak wygląda właśnie integracja na przykład z unifi Controllerem. Przejdźmy sobie dalej. Mamy notebook, jest tutaj już przygotowany jakiś template, więc sobie zapisujemy to i możemy tutaj sobie to edytować, więc kliknijmy. Dosyć dużo opcji jest tutaj tworzenia tych notatek, więc to sobie po prostu zostawmy i przejdźmy dalej. I mamy tutaj na przykład stock price i możemy tutaj sobie po prostu dodać symbol, po którym będziemy szukać akcji, ale jest to dosyć ubogie w porównaniu do na przykład TradingView, jakie tutaj możemy dodać. No i ostatnią, jaką Wam pokażę, to jest video stream. Możemy tutaj sobie podpiąć URL do jakichś kamerek. Ja aktualnie nie mam żadnej swojej, więc skorzystamy z przykładu, jaki tutaj nam udostępniają. Gdzieś tu widziałem, że możemy sobie to gdzieś sprawdzić. Video stream i tutaj jest przykładowy URL do testów. Dajmy autoplay jeszcze, save changes, zapiszmy, zrestartuj. Jak możecie zauważyć, coś nam się tutaj wyświetla. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pokazałem na tyle tą apkę, żebyście byli chociaż trochę zainteresowani, żeby ją przetestować. A jeśli już korzystacie z czegoś podobnego, czyli jakiegoś takiego dashboardu, to podeślijcie w komentarzu, ponieważ jestem ciekaw. Szukałem trochę w necie, z czego ludzie najczęściej korzystają i widziałem, że ten Homarr właśnie jest dosyć często używany. I jeszcze bardzo dużo osób pisało, że korzysta na przykład z Dashy, więc po prostu napiszcie, z czego wy korzystacie. Jeszcze na koniec, proszę bez komentarzy, po co mi Homarr, skoro mogę dodać zakładki w przeglądarce. Powiem tak, mamy tutaj centralizację dla wielu osób. W zakładkach w przeglądarce nie masz integracji, nie masz takiej estetyki jak tutaj. Zobaczcie, jak zajebiście wygląda ten dashboard. Pewnie jeśli wy korzystacie z dashboardów, to już w ogóle macie jakieś dojebane, więc proszę bez takich durnych komentarzy, ok? Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Elo!